Przygotowuję casting dla córki tej piosenkarki. Musisz mi pomóc. Taka grubaska jak ja nadaje się do tego? Od lat próbuję ci wytłumaczyć, że tylko ty tak siebie postrzegasz. Raz ja zawsze mi pomagasz, a ty mnie oskarżasz. Sama wiesz, jak trudno być mną. Wciąż coś mnie spotyka. Nie podoba mi się, jak traktujesz Miguela. Po raz pierwszy się zakochałam. To dla mnie ważne. Gdybym miała jutro umrzeć, odejdę spełniona. Moje życie nabrało sensu przy tym cudownym chłopaku.

Ale ty nic o tym nie wiesz. W porządku. Obiecuję, że nie będę się wtrącać. Ale pamiętaj, nikt nie może nas rozdzielić. Ustaliłyśmy, że nie będziemy się kłócić przez chłopaka. Miguel nie jest chłopakiem. To mężczyzna. Jest taki mądry i delikatny. Przy nim czuję się jak księżniczka. Widziałam Robertę. Wygląda jak żałosna idiotka. Czekaj, załatwmy ten casting. Kiedy zatańczy, podziękuję jej. Powiem, jesteś do niczego. Co to? Szkoda czasu, wyśmiejemy ją. Co to? Kandydatki. Zaczynamy? Pomyłka. To casting tylko dla ciebie. Zabierz stąd swój cyrk. Nic z tego. Nauczycielka kazała nam tu przyjść. Nie mamy czasu na bzdury. Podaj płytę. Mamy całe popołudnie. Włącz. Włącz. Tańczymy. Chcę to zobaczyć. Możemy to zakończyć? Lepiej się dogadać niż ciągać po sądach. Racja. Rozprawy nie są przyjemne. A ja je uwielbiam. Ostrzegam, że prawie wszystkie sprawy wygrywam. Dobrze pani wie, że tę przegra. Bo pański klient jest bogaty. Łatwo udowodnić, że pani to spowodowała. Nieprawda. Znajdę dziennikarza, który to napisał. Powie, że pan Kulosi wszystko zmyślił. Kuloci. Wymyślił to. Pierw woda. Po co mój klient miałby robić sobie taką reklamę? Może ma kłopoty z potencją albo jest gejem. W ten sposób podreperuje swój wizerunek. Ależ panienko. To pani. Mój klient spotykał się z modelkami. Jest wdowcem. W Europie uchodzi za doskonałą partię. Dzięki. Wdowiec. Pewnie, że ona umarła z nudów. Zginęła w wypadku. Od tej pory mój klient unika rozgłosu. Po co nagle miałby urządzać coś takiego? Nie mam pojęcia. Proponuję ugodę. Nie zaskarży pani. Jeśli potrzebuje pani reklamy, skontaktuję panią z najlepszymi agencjami. Też coś. Jestem już dość sławna. Więc po co pani to robi? Proszę przestać. Mam dość. Niech pan już idzie. Pierw wyrzuć go. Jeśli nie przyjmie pani ugody, spotkamy się w sądzie. Zabierz go stąd. W tym stanie nie mam siły na próbę. Zaparzę herbatę. Oddychaj głęboko. A jeśli on nie kłamie i Colucci naprawdę nie chciał reklamy? I co? Może wymyślił to dziennikarz? Na pewno nie, znam go. Może ktoś go zmusił albo podał mylne dane. Sprawdź wszystko, zanim urządzisz skandal. Zadzwoń do niego. Powiedz, że chcę z nim pomówić. Inaczej naśle na niego policję. Dobrze, że dzisiaj zobaczę się z Robertą. Tylko to mnie podziesza. Doskonale, dziewczęta. W tym roku widzę, że poziom jest bardzo wysoki. Wiecie, jak trudno się dostać do naszej grupy. Ale Wam się poszczęściło. Wszystkie jesteście wspaniałe i przejmuję Was. Cieszycie się? Oprócz jednej. Roberta, przykro mi. Nie reprezentujesz naszego poziomu. Czyżby? Zaraz poznasz mój poziom. Co ona zrobiła z twoimi włosami? Nic nie mów. Biłyśmy się jak jakieś ulicznice. To było okropne. Moja stopa! Chcesz mi ją urwać? Ach, wybacz, nie znam się na refleksoterapii. Dobrze, że jadę do domu. Zatrudnię ośmiu masażystów, żeby mnie wyleczyli. Roberta umie się bić. Ona jest obrazą rodzaju ludzkiego. To damski bokser. Postawiłaś na swoim. Roberta nie będzie w naszej grupie. Może tańczyć, ale na moim grobie. Kto tam? Można? Jak się czujesz? Fatalnie. To było straszne. Dlaczego mnie to spotyka? Miguel cię szuka. Naprawdę? Czeka pod drzwiami. Mój masaż. Znam się trochę na refleksoterapii. Poważnie? Jesteś aniołem. Nie przesadzajmy. Jedziesz do domu? Nie. I tu? A ty? Oby nie. Podobno rodzice biega wyjeżdżają i będzie miał dom do swojej dyspozycji. Może mnie zaprosi. <grym>